1, 2, 3, 1, 2, 3, drink. 1, 2, 3, 1.
11 listopada 1918, dzień, w którym odzyskaliśmy niepodległość. Po ponad wieku Polska wróciła na mapy i tej dumie i powszechnej radości towarzyszyła pieśń Legionów Polskich we Włoszech. Słowa Józefa Wybickiego, melodia ludowego Mazura. Mazurek Dąbrowskiego jednoczy nas także dziś. Jest punktualnie godzina 12. Baczność do hymnu.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Jan Czarniecki do powstania poszedł z nim zaborze. Dla ojczyzny ratowania wrócił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Już nam ojciec do swej waśni mówi za opłatami. Słuchaj jeno nasi biją karabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski,
Ta pieśń tak pięknie towarzyszy nam we wszystkich ważnych chwilach, napawa dumą, przywołuje wspomnienia, no i przede wszystkim jednoczy. A teraz już zapraszamy na fakty w radiu RMF FM. Zapraszamy w imieniu Agnieszki Friedrich.
Tak, Danielu, w takich pięknych chwilach jesteśmy razem i to jest cudowne. Mamy fakty i mamy komentarze, także te wzruszające.
Hymn grają, to ja płaczę. Tak samo moja mama to robiła. Zaraz się wzruszam.
To jeden z przejawów patriotyzmu, o który pytamy w faktach.